Cześć!
Cześć!
Zapraszamy Was teraz do jednego z naszych ulubionych sklepów, czyli do Mohito. Zamówiłyśmy miks różnych rzeczy.
A nie, nie, nie. Zamówiła jedna z nas, słuchajcie.
A tak.
Teraz zgadnijcie, która.
Dokładnie, zgadnijcie, która. I zapraszamy Was do oglądania, a jeżeli lubicie takie przeglądy, jeżeli lubicie, jak ktoś mierzy na dwóch sylwetkach i na dwóch wzrostach, to zapraszamy Was do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka.
Zaczynamy. Pierwszy zestaw, zestaw, nie zestaw. Same tu tworzymy, słuchajcie, różne wilaże. Bluzeczka za pięćdziesiąt złotych, rozmiar S, wykonana z bawełny i spodnie w rozmiarze trzydzieści osiem. Bawełna z elastanem za sto złotych.
Chyba tak. Mhm. trzydzieści osiem.
Za sto złotych. Powiem Wam, że im dłużej je na sobie trzymam, tym bardziej mi się podobają. <laughs> Na początku, jak je przymierzyłam, to wydawało mi się, że są duże, że w ogóle coś tam mi odstaje, że ten pasek jest tylko fajny, a teraz mi się podobają te spodnie, że są bardzo wygodne. Bardzo, bardzo, bardzo wygodne i są w ogóle, wiecie, wybijane, że można fajną mieć długość. Ja ogólnie bardzo lubię szerokie spodnie, ja w ogóle bardzo lubię spodnie. Jak oglądacie nasze odcinki, to dobrze o tym wiecie, że tu jest sukienka, tu są spodnie. Taki podział. I wyobraźcie sobie, i wyobraźcie sobie, że, że nie wiem, myślałam na początku o szóstce, a teraz uważam, że ta ósemka jest fajna. Już Wam się pokazuję, jak wygląda. Pyk, pyk. Bluzeczka z falbaneczką. Uważam, że jest super zestawik.
A na mnie jest tak. Spódnica za sto trzydzieści dziewięć, rozmiar trzydzieści sześć, poliestrowa, ale się dopięłam. Ona ma tutaj dodatkowo, wiecie co, ja to mam takie <laughs> złe doświadczenie.
Miałabyś się nie dopiąć, sorry.
<laughs> Tutaj można sobie zawiązać kokardkę. Prawdę mówiąc, nie wiem, po co jest ten sznureczek, bo generalnie, no może jeżeli schudniecie,
To ściśniecie.
to się ściśniecie, ale zamek chyba wychodzi za nim, <laughs> więc średnio nic to nie da.
Zamek jest nowy. No.
Jest otwór na kolanko, jest wykonana z poliestru i ma dodatkowo halkę. Także ma taką króciutką halkę i do tego mam zwykłą prążkowaną bluzeczkę bawełnianą za dwadzieścia pięć złotych, rozmiar trzydzieści sześć. I tutaj zarówno góra, jak i dół moim zdaniem są fajne. Jeżeli wpadły Wam w oko nasze buty, to zapraszamy Was na nasz filmik z przeglądem wygodnych butów letnich.
Mała zamiana. Teraz ja w spódnicy i w bluzce. Słuchajcie, no co ja mogę powiedzieć, że ta spódnica jest po prostu gorąca i nie dość, że jest długa, wiecie, że długie spódniczki czy sukienki mają to do siebie, że no przynajmniej mnie zawsze jest w lato trochę cieplej, a tu ten poliester też robi swoje.
Dogrzewa.
Także to nie jest efekt, którego ja bardzo nie lubię, bardzo. Topik, no taki zwykły, no powiem Wam, że szału nie ma, bo przebija bardzo. Natomiast no, musimy mieć takie rzeczy też mieć, może niekoniecznie, które przebijają, słuchajcie, no ale, ale ja też chyba specjalnie zakładam ciemną bieliznę, żeby to wszystko wiecie, <laughs> jakby albo przypadkiem różowa.
Czy się w czerni da?
No, ale ogólnie spoko, tylko że materiał jest
Natomiast jeżeli chodzi o mnie, to bluzka jest dobra, ona jest taka dosyć luźna, tylko ja ją dosyć mocno wepchałam w spodnie, żeby była bardziej dopasowana. Jak widzicie, można z niej zrobić też hiszpankę, można sobie te ramionczka podnieść. Tak, teraz widać moje ramionczka od stanika.
Ty masz przynajmniej cieliste, więc macie porównanie.
Nie w tym miejscu. Jeżeli chodzi o spodnie, to faktycznie one mają bardzo dużo luzu w talii, natomiast mają też bardzo elastyczny pasek, który nie ma dziurek, więc po prostu tak nabijacie tą dziurkę, gdzie tam Wam pasuje. I to jest fajne, bo można bardzo dobrze je dopasować.
Bardzo fajne.
Ja tutaj nawet jeszcze mogłabym ścisnąć.
Bardzo.
No i dzięki temu myślę, że przez to, że są luźne, tworzy się ta objętość. Że wiecie, że jakby tutaj było bardziej dopasowane, no to bym wyglądała trochę gorzej, o. A tak to po prostu gdzieś się tworzy ta figura taka, jak ja lubię. Także generalnie shorty u mnie na plus i bluzeczka też.
Kolejne zestawiki. Słuchajcie, ja mam teraz na sobie topik, który już wcześniej miałam, który, wiecie, trochę prześwituje. Natomiast e, mam spódniczkę za dziewięćdziesiąt dwa złote osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, sto procent z wiskozy. Jest to sukienka zapinana na zameczek z boku w rozmiarze trzydzieści sześć, w stu procentach z wiskozy. I tu ma taki pasek, kurczę, słuchajcie, jak to zapiął. Ja tak zapinam te paski, że właśnie zapinam, a one się rozwiązują, także...
Nie chcą być zapięte.
Ma rozcięcie i to jest taka fajna spódnica, bardzo przyjemna, przyjemny materiał, przyjemne wszystko. No, fajna długość, bezpieczna. Bardzo mi się podoba. Spódnica jest fajna. Teraz Monia, gorseciki.
Tak, słuchajcie, gorsety są super modne. Ja tutaj mam taki bardziej gorset wyjściowy.
Gorset ostatnio raz miałyście kiedyś, powiedzcie na sobie.
Pewnie na studniówkę, bo za naszych czasów było to modne wtedy.
Na sobie
Natomiast mam na sobie rozmiar trzydzieści sześć i jest to dobry rozmiar. On jest z tyłu zapinany na pasek. Dodatkowo, jak widzicie, tutaj jest ramionczko i rękawek. Dla mnie kompletnie niekomfortowy, bo czuję te wszystkie fiszbiny. On ma fiszbiny, ładnie wszystko trzymam. Natomiast mam stanik, bo generalnie ja mam chyba przyklejony do ciała i nie chodzę bez stanika. W każdym razie widziałam, że we wszystkich markach są gorsety i są to gorsety, co ciekawe, na co dzień. Piszcie, co o tym myślicie, czy się coś skusicie na gorset w tym sezonie. Natomiast ja raczej nie, bo albo są strasznie kuse, albo są właśnie z tymi fiszbinami. Natomiast uważam, że generalnie ten gorset jest fajny na jakąś imprezę. Właśnie na jakieś imieniny, na może nawet i na wesele, do jakiejś fajnej spódniczki. Można stworzyć ładną sukienkę.
A ja go widzę do jakichś fajnych, szerokich spodni, słuchajcie.
Albo tak.
Nawet mogą być, wiecie, w kolorach tych, tych róż czy czegoś, żeby taki był fajny obsaz i, i wesele w wersji Edzi.
Także dla mnie generalnie tak. <laughs> Ale Edzia już w gorsecie, więc jest na plus.
Zamiana. Teraz na mnie gorset, który prezentowała Monia. Uważam, że fajnie w nim wyglądała. Przez to, że ma większy biust, nie czarujmy się, tu ładnie się układał. Nie wiem, chciałabym mieć chyba rozmiar mniejszy ja. Natomiast on jest zarąbiście niewygodny, jak dla mnie. Na co dzień hmm,
<laughs>
na pewno by nie przeszedł. Natomiast, natomiast spodnie są super, <laughs> ale to już mówiłyśmy, więc się nie będę powtarzać. W gorseciku wyglądam tak, to czarne, co wystaje, to są ramionczka z mojego biustonosza.
To nie gorset.
Tu to nie gorset, a żadna jego część. No. Tak wygląda przód, tak wygląda tył. No natomiast jest bardzo fajny, fajnie to wygląda, bo ja mówię, że on jest niewygodny, no jest niewygodny. Natomiast, tak jak ty Monia mówisz, tak, on wygląda bardzo fajnie i on właśnie się do takich, jak mówisz, imprez jakichś, to on się bardzo nadaje, bardzo.
Wygląda ładnie. <laughs> A na mnie teraz spódnica. Ten rozmiar trzydzieści sześć jest dobry, więc tutaj bez problemu się zapięłam. Natomiast zastanawiam się, czy ona się tu jakoś dziwnie nie układa. Wiecie, tak w sensie, bo ona się tu zaczyna rozchodzić, a no, no nie wiem. Nie wiem, sama ocencie jak dla mojej sylwetki. Natomiast sama w sobie jest spoko, jest luźna, ma tutaj przewiew. Także generalnie na takie chłodniejsze dni w lecie
Przewiew, wiecie, rozcięcie konkretne.
rozcięcie, ale ono nie jest aż takie wielkie, także.
No jest fajna też. Słuchajcie, kolejny zestaw, gdyby ktoś pytał, to to jest właśnie mój ulubiony zestaw, z który, znaczy ulubiony, <laughs> ulubiony, bo shorty, bo topy to są rzeczy, które najbardziej lubię nosić i tak w sumie, no sama moja przyznać, no nie jest, no jest to moje, no to jest, to jest ten, ja powiem Wam tak, spodnie to już wiecie, że tak, natomiast topik jest wykonany w stu procentach z wiskozy, on jest za około sześćdziesiąt złotych i to są bardzo fajne topy w rozmiarze S on jest.
Edzia, <laughs> to jest Edzia.
Słuchajcie, bo to jest taki rodzaj materiału i tego kroju, że on jest tak wdzięczny, że do wszystkiego pasuje i można wiecie, i na elegancko, i właśnie na sportowo, i, i nie jest Wam w nim gorąco, że ja bardzo, ale to bardzo lubię takie rzeczy.
A ja mam na sobie bawełnianą bluzkę w rozmiarze S w kolorze pomarańczowym. Pomarańczowego pewnie u nas zbyt wiele nie doświadczyłyście, ale słuchajcie, pomarańczowy też jest bardzo modny. Ona ma tutaj dodatkowo złotą klamrę, nie wiem, czy ją widać, wycięcie na ramię, tutaj na jedno ramię. Dzieje się tu całkiem sporo. Jest dość szeroka, rozmiar trzydzieści sześć, bodajże pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I do tego założyłam spodnie błękitne w kratę Vichy.
Gdzie się dzieje jeszcze więcej?
Rozmiar czterdzieści, chyba sto trzydzieści dziewięć złotych, ale No. Tu są za duże, tam są za małe, tu w ogóle jakoś się układają. Zresztą widzicie.
Może dla szerszej osoby biodrawej, nie?
Zresztą widzicie, to, to wiecie. One mają jeszcze suwak przy kostce. Przy moim wzroście metr sześćdziesiąt sięgają idealnie, także zakrywają kostkę. Więc długość jest właściwa i generalnie to jest jedyny <laughs> ich pozytyw.
Kolejna zamiana, słuchajcie, zamiana na pomarańczową, pod pomarańczową koszulkę. Zastanawiałyśmy się tak naprawdę, słuchajcie, w którą dziurę włożyć tą rękę. Można tak, można, słuchajcie, tak. Przełożyłyśmy przez to i też fajnie wyglądało. No powiem Wam, możliwości modowych jest tu dużo.
Jest wiele.
Jeśli chodzi o spodnie, spodnie są bardzo wygodne. Tyle, że powiem Wam, że z każdym krokiem, który tu robię, to one się obniżają, spadają, także spaść z tyłeczka spadną. Tu w nogach są ok.
No właśnie, niby to jest rozmiar czterdzieści, ale w nogach, i u mnie też były w nogach opięte, więc no nie wyobrażam sobie mniejszego rozmiaru. Natomiast w brzuchu jest luzu. Także nie na nasze figury po prostu.
No coś tutaj nam nie gra.
Natomiast na mnie ta koszulka uważam, że jest bardzo ładna. Już Wam pokażę z bliska, bo ona na to zasługuje. Właśnie w takie łańcuchy złote jest zapinana na zamek i co jest bardzo fajne, to tutaj z przodu ma jeszcze dodatkową warstwę materiału, żeby nie prześwitywała i to jest na plus. Spodnie już w nieładzie, <laughs> słuchajcie.
Bo one, słuchajcie, spadają z każdej, bo ten, ta nogawka jest po prostu wbijana i ją wejdzie.
<laughs> Tak, i się odwinęła. Także generalnie bluzeczka u mnie na plus i uważam, że rozmiar też jest dobry.
I jak już wiecie, która to z nas zamówiła, powiem, że wcześniejsze filmiki obstawiłyście dobrze. <laughs> czyli, czyli już nas znacie.
Także celujcie. <laughs>
Już nas znacie. Tu już nieraz po wstępie wiadomo, kto to zamawiał. Ale nie jest tak, że jak zamawia Monia, czy zamawiam ja, to któreś się te rzeczy nie podobają. O nie, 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 my też sobie wybieramy te rzeczy. Tyle, że no zamówienie podchodzi zawsze pod jedną osobę.
Zgadza się. Piszcie też, czy coś konkretnie Wam wpadło w oko, czy coś się Wam wyjątkowo spodobało, czy może coś było fajnego na stronie, czego nie zamówiłyśmy, bo często chcemy coś zamówić, ale po prostu nie ma rozmiaru. Wiecie, o ile można zamówić rozmiar większy, o tyle rozmiar mniejszy, <laughs> to już słaby pomysł.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!
Pa!